O fuck, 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 fuck. Czekajcie, wracam, wracam. O! O shit, shit, shit. Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Minecrafta. Tylko że to będzie taka inna seria. Chciałbym mieć taką serię, jak to powiedzieć, hardkorową. Jest to mod, taki, jak można to jakoś nazwać, mod. Ogólnie gram na Difficult Hardcore, no nie? Tu mam takie jakieś czerwone serduszka. One są tak jakby z piorunkami. Oznacza to, że jeśli umrę, to po prostu stracę mój świat. Znaczy, bo ja już tu grałem wcześniej, strasznie mi to się spodobało. Zrobiłem tutaj taką chatkę prowizoryczną. Was tu trochę oprowadzę. Tutaj zbudowałem dwa łóżka. Nie wszystko sam zbierałem, tu już trochę pozbierałem surowców. Tutaj, znaczy w sumie mała ta chatka jest jeszcze. Tutaj na lewo mam taki mały magazyn. Tutaj takie crafting table. Tutaj magazyn, no nie, tutaj sobie podpisałem. Kamienie i tym podobne. Ziemia. Tutaj byłem przy jakiejś rzeczce i znalazłem właśnie slimeballa, to sobie pozbierałem te slimebale, co bardzo wielki fart był. Jajka, jakieś tam jedzonko, no nie. Tu piecyki, trochę węgla. W sumie muszę wrzucić trochę tu mięska. Mięsko tu i przerobimy to. Dobra, mam mięsko. Przerobiłem sobie cobblestone na stone'y, ponieważ chcę ładnie wyrobić ogólnie tutaj moją bazę. Tutaj sobie posadziłem... What the fuck? Znaczy tu była trzcina, ale chyba jednak pod ziemią ona nie rośnie. A bo ja stąd gdzieś z... A, wiem. Wziąłem tą trzcinę w te miejsce chyba, bodajże. Zebrałem ją gdzieś stamtąd, tam jest taka fajna wysepka. I posadziłem sobie trzcinkę tutaj. Więc po jakimś czasie powinno nam wyrosnąć. Okej. Tak. Zrobiłem jeszcze kopalnię. Kopalnię, ona jest tam przy magazynie. Zrobię sobie metalowe jakieś ubranka. Metalowe, żelazne, tam bez różnicy. Tutaj jeszcze mam jakiś zamiar zrobić pokoje czy coś w tym stylu, nie wiem jeszcze, będę musiał nad tym pomyśleć. Tutaj kopalnia, oczywiście podpisane. I schodki w dół, do 12 piętra bodajże. I tam sobie kopałem i znalazłem właśnie te żelazo, co widzicie tutaj. No tu lawę słychać.
W sumie strasznie uważałem na to, żeby do lawy nie wpaść. I tutaj właśnie wykopałem korytarz, który prowadzi do takiego mini dungeona, czy coś w tym stylu. Fuck, dobra, mam jedzenie, mam jedzenie. Myślałem, że nie wziąłem jedzenia. Który prowadzi właśnie do... Tutaj była lawa. Zakopałem ją kamieniem. Tam na górze, tam jest ślepy zaułek, to tam nie będziemy iść. Tutaj wodę gdzieś słyszę. Żelazo kopałem, czy tam węgiel? W sumie nie pamiętam. Ogólnie na tym modzie strasznie, strasznie moby są ciężkie. Strasznie dużo serc zabierają, to jest w ogóle masakra. Creeper chyba on zabije na shota, bodajże. Ale z żelaznym ekwipunkiem nie wiem, jak to jest w sumie. Z żelaznym raczej nie powinien mnie wysadzić na jednego hita. Więc jesteśmy tak jakby bezpieczni. Chyba że zajdzie mnie creeper i ten zombiaki. Chcę tam rozbudować na górze moją chatkę. Tylko muszę pozbierać właśnie przedmioty do... Jak to się nazywa? Jestem na 12 poziomie? 12. Okej. Przedmioty do obronienia się. Chciałbym jakieś diamenty znaleźć w sumie, bo no, chciałbym zrobić sobie jakiś mieczyk diamentowy, bo on ma tam więcej ataku. Po prostu szybciej zabiję moba, tym mniejsze ryzyko, że po prostu padnę. Jak zdobędę już ten diamentowy miecz, to możemy sobie gdzieś pójść na powierzchnię. Trochę pozwiedzać, pobudować i tak dalej. Chciałbym potem taki fajny domek rozbudować. Sobie już przygotowałem, jak widzicie, stone'a przepaliłem w piecykach. O, tam ładnie potem zrobić jakąś ładną chatkę, taką oryginalną. I to tutaj w sumie... O, dobra, żelazo znalazłem jakieś. Nice, nice, nice. Żelazo nam będzie potrzebne. Sobie zrobimy później te, jak to się nazywa. <coughs> Zobaczcie, trochę chory jestem. Zrobimy sobie... O, no tak, super. Pierwsze diamenty! Tak, tak, tak. Ale słyszę lawę, musimy uważać. To jest po prostu... Diamenty. Tylko... Czy tutaj jest gdzieś lawa? Boję się. Nice, nice. O kuźwa.
Ten jak, dobra. 2, 3, 3, o fuck. A dobra, mam następny. Miałem szczęście, dobra. 5 diamentów. Wow, super. Szczęśliwy jestem. Ok, to jeszcze złoto. W sumie ze złota to tam możemy tylko mieczyk zrobić. I jakieś tam pierdoły. A, bodajże jeszcze te jabłko złote. Kurde, się boję, że mi tu gdzieś lawa wyleje się na łeb. I będzie dupa. Nie podoba mi się to, że nie mam mapy. W sumie tak hardkorowo. W sumie to bardzo fajnie, że nie mam mapy, bo jak gdzieś pójdę, to mogę się zgubić oczywiście. O fuck, chyba jestem nad jakąś lawą. Dobra, chyba stąd spieprzę, bo nie za bardzo mi pod lawą się kopać. Tak. O, żelazo, nie zauważyłem, jaki ze mnie ślepy. Ślepota. Miałem wam tylko pokazać tą kopalnię. <laughs> Się wkopałem i znalazłem diamenty. <laughs> I ogólnie no, na tym Minecrafcie tę fartę z tymi diamentami. O, dobra. I lecimy tutaj z powrotem. Jak? Muszę jakoś pamiętać drogę, w którą stronę. W tamtą, dobra. Tutaj była nasza lawa. I tu mój korytarz do domu. Dobra, dobra, to wrócimy i zobaczymy co z tymi diamentami. Oczywiście jak padnę, to będzie koniec serii, takie tam, więc muszę strasznie uważać. Dobra. Nice, lecimy do góry, lecimy do góry, lecimy do góry. 36 żelaza. Z wydobyciami będziemy pewnie mieli z 50. Tak, 50 żelaza. Nice. I 5 diamentów. Zrobimy sobie mieczyk, czyli to są 2. I diamentowy kilof. No, super. Czy usłyszą zombiaka? O kurwa. O fuck. Czy mi się tu spawnią moby? Może lepiej się zamknę na razie. W wodzie się topią. Gnidy. Dobra, mieczyk. Trzeba będzie powybijać, chociaż się boję wychodzić. Patyki. Kilof. Fajnie. O, shit, dobra. Masakra. Na początku jak zakładałem ten serwer, to bałem się w ogóle gdziekolwiek wychodzić z tego, bo to masakra jest jakaś. Słyszycie to? Ogólnie mam przy domku taki mały stawik. Mogliście nie zauważyć, ale Może tutaj coś... Nie, siekiery nie mam. Czekajcie, zrobię siekierę. Siekierka. Pach, pach. 3 żelaza. I siekierka. Jeszcze łopatę. Bo ostatnio nie miałem a musiałem używać, więc... No gdzie jesteście, gnidy? Dobra. Szkieletek. Te szkielety chyba po 3 czy 4 serduszka aż zabierają. Dla mnie to jest masakra, dobra. Mam drewno? Nie mam drewna. Czy ja mogę spać? Mam. Czekajcie, to zrobię. Mam drewno jednak. To całkiem sporo, bo raz poszedłem na wyprawę, to zebrałem trochę tego drewna. Zrobię dwie paczuszki. O fuck. No why? Dobra. Nieważne. Teraz tak. Muszę mieć więcej drewna. Przerobić. 8. I paczuszka, dobra. Mamy paczuszkę. I chciałbym ją postawić w sumie tutaj takie dwie. W sumie fajnie to będzie wyglądać. I tu pochodeńkę. I tutaj wrzucać takie jakieś wartościowe przedmioty. What the fuck? Ole tego gówna się zespawniło. Ogólnie wykopałem taką... W sumie to jestem pod jakąś górką taką. Fuck, dobra, idę spać, bo to mnie wnerwia. W ogóle hałasy. A się palą gnidy. Się spalą i zbierzemy z nich itemki, dobra, nice. Tylko trochę głośno, to czekajcie. Trochę ściszę. Okej, żelazo. To wrzucę, to kilo zostanie. Kamień na razie będę tu wrzucał. Muszę przepalić. Tutaj wrzucę trochę. Przydałoby się nam jeszcze węgla wykopać, wiecie. Węgiel, węgiel. Szkło, zrobiłem szkło do zrobienia. To później się przyda w sumie. O, fuck, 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 fuck. Czekajcie, wracam, wracam. O! O, shit, shit, shit. Czekajcie, dobra. Ale w sumie... O, wywaliłem miecz. Nie wiedziałem, że dodali te takie małe zombiaki. Myślałem, że to w jakichś modach jest. O, mało zawał serca nie zostałem. Masakra. O.
Dobrze, że mam ten pancerz. Po prostu świetny. Muszę jak najszybciej znaleźć jeszcze jednego diaksa i trochę obsydianu i zrobimy nam enchanting, oczywiście, żeby być lepszymi. Bo bez tego to w sumie chyba szybko będę padał. Tak, kamyki. To chodźmy jeszcze do kopalni. O, nie można tego. Zostawię jeszcze trochę drewna, tak z połowa. Ja wezmę ze sobą jakieś 7 tylko. To mi też w sumie się nie przyda. Trochę kobla, wełny oczywiście. Nie jestem pewien, ale chyba możemy robić... Nie, nie mogę. Chciałem zrobić ten taki... O, jest, można jednak robić, dobra. O, a, tak, o, okej. Myślałem, że jakoś inaczej. I możemy sobie postawić na przykład dywanik. Hehe. Nice. Ale to w sumie bez sensu. Na razie. Mamy mięsko przygotowane. I idziemy wykopać jeszcze jakiś diaks. Przynajmniej jednego. O kurde, zapomniałem. Muszę zrobić z żelaza wiaderko, żeby zebrać w razie czego wodę i wylać na co? Na lawę. Żeby powstał nam obsydian. Wtedy będę mógł wykopać go moim diamentowym kilofem. Jak widzicie, już wbiłem 23 levele. Całkiem nieźle, nieźle, nieźle. Nawet nie wiem, kiedy to wbiłem. Będę musiał jakoś to poprawić, <laughs> bo jak to się nazywa? Strasznie długo schodzi ten gnida. Strasznie długo schodzi. O dobra, tu skaczemy. Znowu do naszej. Tylko teraz zamierzam może gdzieś tu się wkopać. Chociaż tam była lawa i może bliżej będą diamenty. To myślę, że tutaj lepiej będzie kopać, tylko czy musimy uważać, bo naprawdę, może na shifcie będę wchodził. Odkopię tą lawę i zaleję... O! Diamenty! <laughs> Ja to naprawdę mam szczęście. No normalnie. Tylko czy tu nie ma lawy przypadkiem? Gnido. A? A, wiedziałem, wiedziałem, ty gnido oszuście pieprzony. Byś mi nie wrąbał, takie te diamenty są zdradliwe. Oh shit. Masakra, mogę tu się wszędzie zabić. O kurwa! Widzieliście to? Ale mam diamenty. Diamenty. Muszę pozyskać wodę. Bodajże tutaj gdzieś wodę słyszałem. Muszę ją wysłyszeć. Moje zmysły.
Tutaj słyszę. Tylko gdzie? Uuu, żelazo. Fajnie. Ale z tymi diamentami dzisiaj fart masakra. Dobra, gdzie? Muszę znaleźć tu... A, bo wiem. Wrócę na powierzchnię. O kurwa, słyszę zombiaka. Wrócę na powierzchnię. Wezmę trochę wody. I zalejemy naszą lawę. Pozyskamy z niej obsydian. Ogólnie się tym enchantingiem się tak nie bawiłem do końca. Jakieś tam, będę musiał posprawdzać te protection, coś tam, coś tam, coś tam. Żeby nie było, ja z tymi diamentami to nie miałem żadnego X-ray i tak dalej, po prostu tak sobie wykopałem. Więc jakby co, to tam, żeby nie było hejtu, no nie? No właśnie. Dobra. Tak, to mamy wodę. Wezmę naszą... Schowam może ten diament. W sumie i tak jak padnę to... Czy tu jakieś gówno się nie czyha? Nie czyha na nas. Dobra. Wezmę naszą wodę. Wiecie co? Zrobię jeszcze jedno wiaderko. Żeby więcej przewieźć. Jedno wiadereczko. Albo nawet dwa. W sumie, co mi tam... O, nawet się stakują fajnie. Kiedyś tak nie było, ale dobra. Raz, dwa, trzy. Dobra. Fuck. Świnka tam jest jakaś piggy. A mi się nie chce ponieść, dobra. Ogólnie fajna miejscowa. Prowizoryczna chatka. Okej. Mam diaksy. Chyba bodajże jeden diaks i dookoła obsydian, jak dobrze mówię. Dobrze myślę. Dobra, mam 5 diaksów, 23 żelaza. Większość nam się przetapia. Pam, param, param. Schodzimy, schodzimy. Ale naprawdę te diamenty przy lawie to... Ale to jest bardzo ryzykowna praca. Chyba mogę tak fajnie skakać. Op, op, dobra. Tylko żeby tu jakiś bat nie wyskoczył. Tu bodajże mamy lawę. Czy zakopałem? Dobra. <clears throat> Okej. Czy pod tym nic nie ma? Dobra. Trzeba ostrożnie pracować.
Okej, wykopię teraz tu. Chyba 9 tego potrzebujemy. Raz. O. Fuck. Kamień się zrobił. Wiecie co? Wezmę kamień i będę to zakopywał. Oh fuck. Może mi teraz jakiś ząbek się nie wziął. Z dupy. Może boję się tego <laughs> robić w ogóle. Ja nie jestem pewien, czy teraz mi się spali. No, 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 no. Fuck. Holy shit. Muszę tam zatamować. Co ja odkryję to wszystko i po prostu zaleję to gówno. Tutaj mało nie wpadłem do tej lawy, jak na początku tu wbiłem. O, pięknie. Teraz możemy wykopać to. Obsidian, obsidian. Kopię obsidian. Fuck. Dlaczego mi to robisz? O, ten będzie chyba bezpieczny. O kurwa. Oh my god. Tutaj muszę o tak zrobić. O. Pięknie. Czy ile mam tego obsydianu? Zaraz sprawdzę. 3. Mało. Dobra, wiecie co? Ja wrócę do naszej bazy i w następnym odcinku już pewnie będzie postawiony ten enchanting table, bo to nie ma sensu takie nagrywanie kopania <laughs> obsydianu. To w sumie nie jest takie ciekawe za bardzo. Więc tutaj zaraz już wrócę do bazy i się pożegnamy. Polityczna baza. Okej. Możecie mi jakoś poradzić z tą windą, bo naprawdę nie wiem, jak to zrobić, żeby to było szybciej jakoś. Dobra. Jestem w naszej bazie i zamykam się w teleporcie. Siemanko.